Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Stanu to pan premier Jarosław Kaczyński! Jarosław! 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 Szanowni Państwo, nie sposób wszystkich wymienić, ale na pewno musimy tu wymienić wielkiego patriotę, pana Antoniego Macierewicza. Antoni! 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 Musimy wymienić naszego kochanego pana profesora Jana Szyszko! Jan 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 Szyszko! Damy radę! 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 Dziękuję Państwu serdecznie.
To yy, człowiek związany z Puszczą Białowieską, były nadleśniczy Nadleśnictwa Białowieża, Białowieża, znający problemy puszczy, znający ją od podszewki. Podziękujmy mu za to, że ratuje również z profesorem Puszczę Białowieską. Puszcza Białowieska zostanie uratowana. Brawo Andrzej! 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 Brawo Andrzej!
Dziękujemy mu za to, że wbrew naciskom tych środowisk pseudoekologów, tych, którzy niszczą wszystko, podjęli decyzję o uratowaniu Puszczy Białowieskiej, o wycięciu wszystkiego, co w tej puszczy zostało zniszczonych. Proszę Państwa, bo tam się nie tnie grzyby, które żyją. Tam się tnie drzewa, które w chwili obecnej są martwe, które zagrażają bezpieczeństwu w ruchu drogowym, bezpieczeństwo yy, poruszającym się po puszczy. Już niedługo, jak będzie tak w dalszym ciągu, to zostanie wprowadzony zakaz w ogóle wstępu dla wszystkich, również dla tych pseudoekologów, dla wszystkich. Dziękujemy jeszcze raz panu ministrowi za to. Wszystkiego najlepszego. Dziękujemy.
Proszę Państwa, ponieważ jesteście z całej Polski, ja reprezentuję okręg, na czele którego stoi właśnie pan minister Antoni Macierewicz. Dziękuję również, że przyjechało tu Radomsko, że jest Piotrków Trybunalski, Tomaszów, Opoczno. Widzę i ta Hajnówka, i Bielsko-Biała. I wiem, że widziałam, że i Lublin, ja widziałam, jak i Białowieża, ja widziałam, jak i widzę klub gazety Wejherowo, Wejherowo się skrzykiwało pięknie. A teraz, proszę Państwa, będzie mówił ten, który nas tutaj wszystkich zwołał. Człowiek niezłomny, człowiek, który walczył o wolną i niepodległą Polskę. Bardzo proszę.
To przy okazji, szanowni Państwo, to przy okazji, bo chcę powiedzieć, chcę powiedzieć. Mamy siedemnasty rok i powoływałem się tutaj na cytat Józefa Piłsudskiego: gonić K i złodziei. To ma być wytyczna, to ma być jedna z wytycznych tego rządu. Ale przywołam również inny cytat. Jestem Polakiem i mam obowiązki polskie. Drugiego wielkiego Polaka Romana Dmowskiego. I chcę powiedzieć, że często jesteśmy zdziwieni, że ludzi, których kiedyś podziwialiśmy, ludzi, z którymi demonstrowaliśmy na ulicach z ich, z ich imieniem, nagle widzimy, że znaleźli się w miejscu, o które ich nie podejrzewaliśmy. O których, o których nie podejrzewaliśmy. Ale musimy mieć świadomość, że w naszej historii tak się zdarzało. Wielki generał napoleoński był wspaniałym polskim patriotą, a potem był namiestnikiem carskim. Generał Belgi miał przepiękną kartę legionową, miał przepiękną kartę z wojny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, a potem stał się zdrajcą. Generał Żymierski, przyszły namiestnik, yy, marszałek z woli Stalina, miał przepiękną kartę legionową i przepiękną kartę z wojny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, a potem się sprzedał i poszedł na współpracę z N K W D. Każdy z nas, każdy z nas, każdego dnia, do, do ostatnich swoich dni daje świadectwo swoim życiorysem. Nie tylko za to, co robił, ale i za to, co robi każdego dnia. Na nas nie, my nie możemy spocząć na laurach. Ja chcę Państwa zachęcić do wytrwałości i powiedzieć o czymś takim, że kiedy w połowie lat dziewięćdziesiątych
Zaczęliśmy mówić o żołnierzach wyklętych, kiedy spotykaliśmy się na maleńkich salkach, gdzie przychodziło dziesięć dwadzieścia osób. Nikt o tych żołnierzach wyklętych, dziś nazywanych również niezłomnymi, nie wiedział. To była, to byli, to była reakcja dla powszechnej świadomości, to było reakcyjne podziemie. I wiele, dwadzieścia, ponad dwadzieścia lat spokojnej, wytrwałej, niezbędnej pracy doprowadziło do tego, że mamy święto dziś żołnierzy wyklętych, że ci ludzie są na panteonie polskich bohaterów, że czcimy ich, przywracamy ich należne miejsce w polskiej historii. To jest wynik nie jednego dnia, to jest wynik nie nagłego historycznego odkrycia, to jest wynik rzetelnej, wytrwałej pracy. I dlatego my musimy teraz również być wytrwali, rzetelni każdego dnia, nie zmierać na laurach. To nie jest tak, że wybraliśmy ten rząd i to nas już więcej nie obchodzi. My musimy wiernie za nim stać. My musimy go pilnować. Pilnować. Ale przede wszystkim w takich momentach jak ten bronić. I kiedy tamta swolocz będzie składać wniosek o konstruktywne wotum nieufności, to my mamy tu być! Nie oddamy ich ulicy! Nie oddamy im ulicy! Nie oddamy! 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 I chcę jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, bo druga strona posługuje się kłamstwem każdego dnia. Ja tylko przypomnę. Znaleźli sobie chłopców do bicia w postaci Jarosława Kaczyńskiego i Antoniego Macierewicza. Znaleźli sobie każdego dnia, plują, kłamią i przypomnę, że ten człowiek, który, któremu nikt przyzwoity nie powinien podać ręki, wymienię zaraz go tutaj, niejaki pan Halicki, który dzisiaj atakował pana profesora Szyszkę. On publicznie w telewizji powiedział, że żona pana Antoniego Macierewicza współpracowała z, z S B. Kłamstwo, które wypowiedział. Nigdy się z tego, przepraszam, nie będę przeklinał. I nie, się nie wycofał.
A ja bym przeklął.
I po prostu jest kłamstwem, oszustą.
Ja już po
I że oszustem i żaden przyzwoity człowiek nie powinien mu podać ręki. I ma piękną kartę za Solidarności, to prawda. Był, był i walczył. Tylko się sprzedał, sprzeniewierzył i poszedł na współpracę z byłymi ubekami i z byłymi wojskowymi służbami.
O przywracaniu pamięci żołnierzy wyklętych, o przywracaniu pamięci wszystkich, którzy Bronili i bronią naszej ojczyzny, którzy oddawali życie, krew, zdrowie, swoje rodziny, swoje kariery dla ojczyzny. Nie skończyło się. Ktoś dobrze powiedział, dziś, dziś trwa walka, trwa walka kolejnego, trzeciego już pokolenia, pokolenia trzeciego spadkobierców A K, N S Z i W I N z, N, po, z potomkami U B, N K W D, S B i ORMO. Dziś trwa walka. Nie wolno po wygraniu wyborów pójść do domu i uznać, że jest ona skończona. Nie wolno pójść spać. Nie wolno być biernym. Nie wolno pozwolić przywro-, przy-, przywracać władzę tym, którzy ją już raz w czterdziestym czwartym zawłaszczyli. Polskę trzeba kochać i Polski trzeba bronić na co dzień, a wtedy, kiedy jest zagrożenie, stanąć z bronią.
Cześć i chwała bohaterom! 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 Cześć i chwała!
Szanowni Państwo, jest wśród nas pani poseł Anna Paluch, jak również pan wiceminister Sławomir Mazurek. Powitajmy ich gromkimi brawami. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszymy, bardzo Was serdecznie witam i dziękuję za tak liczne przybycie dzisiaj do Warszawy pod Sejm. Moi drodzy, chwilę temu żeśmy wołali cześć i chwała bohaterom i w tej grupie, która tutaj jest, pięknie się splatają te idee, które konstytuują Polskę, taką Polskę, o jaką żeśmy lata całe walczyli. To znaczy Polskę, która szanuje własność, która szanuje człowieka, ale też Polskę, która szanuje historię, która szanuje bohaterów. Ja pamiętam, no, z łezką wokół, powiem szczerze, wspominam ten pobyt w Białowieży rok temu. Trzykrotnie żeśmy byli w Białowieży, raz na liczeniu zwierzyny, raz na konferencji organizowanej przez pana ministra, gdzie bardzo wielu z was tutaj stojących miałam okazję poznać, zobaczyć. I jeszcze po raz trzeci na posiedzeniu wyjazdowym komisji. Moi drodzy, ja z wielkim wzruszeniem wspominam, kiedy jeden z leśniczych pokazał nam, kiedyśmy przyjeżdżali przez Narewkę, rodzinną miejscowość Inki.
Tej osoby, która jest bohaterem bardzo wielu y, młodych Polaków. To jest coś pięknego, to jest coś, do czego powinniśmy wracać. Ta nasza historia, ci nasi bohaterowie, niezłomni, mężni, piękni, to jest coś, co jest dla nas źródłem wielkiej siły, żeby walczyć o Polskę naszych marzeń, o taką Polskę, która szanuje publiczną własność, która oszczędnie, rozsądnie i tak jak robi to pan minister Szyszko i te osoby, których postawił, gospodaruje publicznym majątkiem, która się potrafi upomnieć o polskie interesy, nie podkula ogona, nie wywiesza białej flagi, tylko mądrze, rozsądnie i z, taką, z takim e, oparciem w wiedzy najwyższej jakości potrafi się upominać o polskie sprawy. I właśnie tak działa pan minister i z wielkim przekonaniem żeśmy dzisiaj go bronili w tej bezprzykładnej po prostu hucpie, którą uprawia opozycja. Szanowni Państwo, musimy umieć bronić ludzi, tych, którzy walczą o nasze sprawy. I dlatego, moi drodzy, bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję.
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Proszę o zabranie głosu pana
Drodzy Państwo, pragnę się przyłączyć do tych podziękowań, które wyraziła przed chwilą pani poseł Anna Paluch, która tak dzielnie z trybuny sejmowej e, broniła pana ministra Jana Szyszko. Dziękujemy bardzo pani poseł. Dziękujemy, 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 dziękujemy. Szanowni Państwo, te dzisiejsze wielkie żale, płacze nad drzewami, te próby sadzenia przez jedną osobę razem z dwudziestoma siedmioma innymi e, rękami pracownika ubranego w uniform, jak widzieliście Państwo na zdjęciach przez e, polityków Platformy Obywatelskiej. Gdzie byli ci ludzie, kiedy Hanna Gronkiewicz-Waltz betonowała ulicę Świętokrzyską? Gdzie stosowała politykę donicową, donica na donicy i betonowanie terenów, w których powinna rosnąć trawa albo powinna rosnąć drzewa. Te próby e, kładzenia, podkładania wiewiórek, szanowni Państwo, zgodnie z prawem wiewiórka jest gatunkiem chronionym, nie wolno jej przenosić. Musimy panów posłów z Platformy Obywatelskiej pouczyć, że takich zwierząt ruszać nie należy. Szanowni Państwo, pan minister, profesor Jan Szyszko, uznany autorytet naukowy. Jest z nami właśnie pan profesor.
Szanowni Państwo, mój minister i mój profesor. Oddaję głos panu ministrowi.
Szanowni Państwo, chciałem Państwu przekazać, przekazać serdeczne pozdrowienia od marszałka Kuchcińskiego. Chciałbym podziękować za to, że jesteście tu, że wspieracie rząd. Dziękuję Wam bardzo.
Walczymy dalej, wygramy!
Pan marszałek. Szanowni Państwo, ja niestety przyszedłem tu tylko, żeby się pożegnać, dlatego że jestem ciągle pod czasem. Normalny moje taki behawior jest taki, że chętnie Państwa wszystkich zobaczył się w domu, czyli w Starej Miłosnej, żebyśmy mogli wypić herbatę, porozmawiać. Myślę, że to się zdarzy. Przyjedziecie, dobrze.
Panie profesorze, dużo zdrowia! Dziękujemy!
Też serdecznie Was zapraszam do Tucza, żebyście zobaczyli te luksusowe wille, które tam stoją, prawda? Nie, nie są luksusowe wille, zresztą już dzisiaj w Sejmie zapraszałem wszystkie kluby, żeby zobaczyły, obejrzały te powierzchnie doświadczalne, które od dwudziestu pięciu lat pracują na rzecz pochłaniania dwutlenku węgla dla ochrony przyrody, rzeczywiście dla chronienia gatunków. Zapraszałem ich również z tego powodu, że tam już posadziło dęby sześćdziesiąt siedem państw świata, więc też najwyższy czas, żeby kluby opozycyjne posadziły po jednym drzewie. Będzie bardzo dobrze, będę z tego niezwykle, niezwykle zadowolony. Mówiłem również, że tam jest unikatowa aparatura, którą pobudowaliśmy w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego, a którą pan premier Tusk zna dobrze, bo powiedział, że to jest największe osiągnięcie Platformy Obywatelskiej. A teraz zapomniał, że lasy pochłaniają dwutlenek węgla, prawda? No zaczyna zupełnie jakoś inaczej to relacjonować. Szanowni Państwo, jeszcze raz ślicznie dziękuję. Dziękuję Państwu za to, żeśmy się tu spotkali, żeście tu przyjechali. Ja muszę powiedzieć, że tego nigdy w życiu nie zapomnę. Dziękuję Państwu w imieniu własnym, w imieniu mojej żony, która również Państwa zaprasza do mnie. No i, i oczywiście serdecznie dziękuję w imieniu pani premier, która jest naprawdę dzielną, bardzo dzielną osobą. Dziękuję Państwu bardzo. Pani premier.
Nie zapominajmy, że konstruktorem tego rządu jest Jarosław Kaczyński. Jarosław! Szanowni Państwo, jeszcze raz wszystkim dziękuję. Tym w zielonych mundurach, tym członkom Polskiego Związku Łowieckiego, Polskim Lasom Państwowym, Telewizji Trwam, Radiu Maryja, Gazecie Polskiej, która zorganizowała tutaj, Niezłomnym, Solidarności Rolników Indywidualnych, mieszkańcom Białowieży. Serdecznie dziękuję tu panu burmistrzowi. Szanowni Państwo, razem damy radę. Damy radę. Damy radę. Oddaję głos organizatorom.
Dziękujemy, panie ministrze. Dziękujemy, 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 dziękujemy. Jan Szyszko, Jan Szyszko, Jan Szyszko, Jan Szyszko. Dziękujemy ministrowi. Polskie lasy w polskich rękach. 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 Panie, panie ministrze, bardzo dziękujemy. Prosimy o przekazanie pozdrowień i ukłonów dla pani premier, dla pana marszałka od nas. Jesteśmy razem z rządem i prezydentem.
Tak jest.
Mam sekundę, mam jedno ogłoszenie.
Do widzenia Państwu.
Mam ogłoszenie do państwa. Chciałbym państwu przypomnieć, że jesteśmy demonstracją pokojową. Doszły do mnie głosy, że kilka osób próbuje różnych prowokacji, prowokacji robią, robionych po to, żeby naszą demonstrację prze, przekazać w mediach w złym świetle. Bardzo wszystkich Państwa proszę w imieniu orga- wszystkich organizatorów o czujność, o nieuleganiu złym emocjom. Jesteśmy demonstracją pokojową, tak jak Solidarność była ruchem pokojowym, jesteśmy demonstracją pokojową. Nie dajcie się Państwo sprowokować.
Domo, demo, demokracja to jest demokracja, ale jesteśmy pokojową demonstracją. Pokojowa demonstracja, pokojowa demonstracja. Pokojowa demonstracja, pokojowa demonstracja, pokojowa demonstracja, pokojowa demonstracja. Ale, ale w imieniu swoim, swoich współpracowników mogę obiecać wszystkim wrogom Polski. Jeśli będzie taka potrzeba, to przestaniemy walczyć w sposób pokojowy i damy radę siłą wypędzić tych, którzy próbują Polskę zawłaszczyć.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.